Zaczarowana poduszka. Bajki i opowiadania na dobry sen.
Kot w butach i piraci z Mącznej Zatoki. Kot w butach siedział na beczce starego mącznego młyna, obgryzając końcówkę swojej łodygi pietruszki i wpatrując się w dal, gdzie leniwie kołysały się białe żagle na zatoce. Słońce połyskiwało na wodzie, a skrzydła mew przecinały niebo jak strzały z łuku. Puszek, jak nazywali go dawni przyjaciele, miał na sobie swoje ulubione czerwone buty z mosiężnymi klamrami i lekko przekrzywiony kapelusz z piórem. Przyszło mu do głowy, że życie stało się ostatnio zbyt spokojne jak na kogoś, kto kiedyś oszukał olbrzyma, pokonał barona i wygrał cały zamek dla swego przyjaciela. Gdy tak rozmyślał o dawnej chwale, nadciągnął podmuch wiatru przynoszący zapach soli, mąki i rumu. W tej samej chwili w młynie rozległo się skrzypienie desek, a do środka wtoczył się zziajany królik w fartuchu piekarza. Powiedział, że do portu przybił dziwny statek, czarny jak sądzą, z banderą przedstawiającą nie trupią czaszkę, lecz rogalik i widelec. Kot zmarskł z bri i skok na nogi. W głowie miał już plan. Takie rzeczy nie dzieją się bez powodu. Pieprzowy kapitan i jego banda piratów z Mącznej Zatoki powrócili. Była to załoga niegdyś znana z tego, że kradła przyprawy z najpilniej strzeżonych spiżarni i zmieniała zwykłe ciasta w niebezpieczne pułapki. Gdy ostatnim razem pojawili się na tych wodach, cały festyn słodkiego płacka zakończył się eksplozją drożdżowego chleba i trwającym tydzień zamieszaniem. Kot wiedział, że jeśli ci łakomczuchy wracają, to na pewno nie po bułki. Przemknął więc przez wioskę, zostawiając za sobą zaskoczonych mieszkańców i zwinął się na dachu karczmy, z której miał widok na przystań. Statek był jeszcze większy niż pamiętał. Boczne burty ozdobione były wielkimi chochłami, a kotwica przypominała połączone widelce i łyżki. Z pokładu rozbrzmiewał śmiech i brzęk rondli. Kot oblizał wąsy i wiedział już, że przygoda się rozpoczęła. Kot w butach sunął się z dachu jak cień i ruszył w stronę portu, gdzie zbierał się już tłum ciekawskich mieszkańców. Wśród nich była sowa w okularach, rybak z brodą sięgającą kolan i troje dzieci, które trzymały w dłoniach jeszcze ciepłe prekle. Na trapie statku pojawił się pieprzowy kapitan, kulisty jegomość o wąsach jak pęczek koperku, z wielką chochlą przewieszoną przez plecy i garnkiem na głowie zamiast kapelusza. Obok niego stanęła jego załoga, cynamonowa żmija, bita śmietana i siostra Szarlotka, znani z tego, że potrafili zakraść się do każdej spiżarni, zostawiając po sobie jedynie kurz cukrowy i puste talerze. Pieprzowy kapitan ogłosił, że przybyli, by odnaleźć legendarny składnik X, tajemniczy element, który pozwala każdej potrawie zyskać moc zmieniania świata.
Według starych receptur był on ukryty gdzieś na lądzie, a mapa do niego została podobno ukryta w miejscu, gdzie najdłużej leżakowały bochny chleba. Gdy mieszkańcy zaczęli szeptać z niepokojem, kot zsunął się w cień alejki i popędził w stronę starego młyna, gdzie pracowała jego stara znajoma, myszka Ciecierka. Znała wszystkie zakamarki miasta i potrafiła wyczuć mąkę z zamkniętego worka. Puszek wiedział, że jeśli ktoś może pomóc w tej kulinarnej zagadce, to tylko ona. Gdy dotarł do młyna, Ciecierka już czekała przy dźwigni podnoszącej kamienne żarna. Zanim zapytał, wyszeptała, że od dawna słyszy dziwne szepty spod fundamentów, a jednego ranka znalazła kartkę zawierającą fragment starej receptury. Była zapisana na skórce od chleba i mówiła, że składnik X leży tam, gdzie cienie przypraw tańczą na mącznym pyłku o świcie. Kot w butach zmarszczył nos i pomyślał, że to musi być piwnica pieprzu, opuszczone miejsce pod dawnym targiem, gdzie kiedyś handlowano przyprawami z całego świata. Kot nie tracił czasu i wraz z ciecierką ruszył w stronę dawnego targowiska. Ulice były puste, a jedynie zapach kardamonu i anyżu unosił się w powietrzu niczym niewidzialna mgiełka. Piwnica pieprzu znajdowała się pod starym brukiem, który od lat zarastały mchy, a jego klapa była zabezpieczona starą zasuwą z kluczem w kształcie ziarenka gorczycy. Na szczęście kot miał swoje sposoby i szybko ją unieszkodliwił, wsuwając sztylet w szczelinę i naciskając z odpowiednią siłą. Wnętrze było chłodne i wilgotne, a półki uginały się pod ciężarem zapomnianych słoików. W głębi piwnicy, pod płócienną zasłoną, odnalezieli coś, co wyglądało jak stara skrzynia piekarska. Kot uniósł wieko, a z wnętrza wydobył się zapach starej wanilii i kandyzowanej pomarańczy. Na dnie leżała mapa, nie była to jednak zwykła mapa, lecz serwetka z nadrukiem prowadzącym przez tajemniczy las przyprawowej mgły do zatoki ukrytej za wzgórzami cynamonu. Był tam zaznaczony punkt w kształcie gwiazdki, legenda głosiła, że składnik X ukryty był w miejscu, gdzie wszystkie przyprawy spotykały się o zachodzie słońca. Kot wiedział, że nie może pozwolić piratom dotrzeć tam przed nim. Wyskoczył z piwnicy i pospieszył do portu, ale nie był wystarczająco szybki. Pieprzowy kapitan już żeglował w stronę zachodu, a jego statek zostawiał za sobą smugę zapachu goździków. Puszek nie miał statku, ale miał coś lepszego – znajomości. W mgnieniu oka dotarł do starego żółwia o imieniu Kaiser, który znał wody zatoki jak własny skorupny grzbiet. Kaiser zaproponował, że zabierze ich najkrótszą drogą, przez podwodne tunele bazyliowej groty. Kot w butach wskoczył na jego grzbiet razem z ciecierką i rozpoczęli pełną bąbelków podróż, podczas której mijali świecące glony, ryby o kształcie przyprawników i podwodne mosty z przypalonych tostów. Gdy kot i jego towarzyszka wypłynęli z bazyliowej groty, słońce chyliło się już ku zachodowi, a Zatoka Mączna rozciągała się przed nimi niczym srebrna tafla posypana cukrem pudrem. Na horyzoncie majaczył okręt piratów, zakotwiczony przy brzegu tajemniczej wyspy, której kształt przypominał keks posypany rodzynkami.
Kot w butach poprawił kapelusz i wyskoczył na ląd, zostawiając Kajzera w wodzie z obietnicą powrotu. Ścieżka prowadząca w głąb wyspy była wybrukowana kruchymi ciasteczkami, a każdy krok wydawał dźwięk chrupnięcia. Ciecierka, idąc tuż za nim, zauważyła tropy pozostawione przez buty z kremem waniliowym, należały niewątpliwie do siostry Szarlotki. Kot wytężył wzrok i dostrzegł migające światełka między drzewami przypominającymi gigantyczne laski cynamonu. Ruszył tam bez wahania i wkrótce dotarł na polanę, gdzie piraci rozłożyli obóz. Na środku kręgu stał olbrzymi garnek, z którego unosiła się para i dźwięk bulgotania. Pieprzowy kapitan właśnie kończył rytualne mieszanie, gdy wśród pary pojawiła się złota iskra, znak, że składnik X rzeczywiście znajdował się blisko. Kot w butach wiedział, że musi działać błyskawicznie. Wślizgnął się między krzaki marcepanu i używając lusterka, odbił promień słońca prosto w oczy bitnej śmietanie, która zakrzyknęła i wpadła do beczki z lukrem. W tym czasie ciecierka uruchomiła skomplikowany mechanizm starych łyżek katapultowych, które znajdowały się w ruinach pobliskiej budowli. Kiedyś była to kuchnia zamkowa, dziś wyglądała jak lepianka z piernika. Katapulty wystrzeliły w górę kawałki stwardniałych pączków, które rozproszyły piratów. W samym środku zamieszania kot w butach doskoczył do garnka, w którym unosiła się teraz lśniąca kulka o barwie karmelu z błękitnym środkiem. To musiał być składnik X. W tej samej chwili pieprzowy kapitan odwrócił się i wydobył z pochwy swój olbrzymi tasak z wygrawerowanym wizerunkiem pączka z dziurką. Zawołał, że nie odda składnika żadnemu futrzastemu złodziejaszkowi, nawet jeśli nosi buty z mosiężnymi klamrami. Kot tylko mrugnął porozumiewawczo, po czym z gracją wykonał serię akrobatycznych uników, po czym chwycił składnik do sakwy i odskoczył między drzewa. Piraci rzucili się w pogoń, lecz już było za późno. Puszek znał leśne zakamarki lepiej niż jakikolwiek marynarz. Wkrótce razem z ciecierką znaleźli się na szczycie wzniesienia przypominającego stary, zakalczony placek. Stąd rozciągał się widok na całą zatokę i widać było, jak Kajzer wciąż dryfuje tuż przy brzegu, gotowy do odwrotu. Kot uniósł składnik i spojrzał na niego w promieniach słońca. Wyglądał jak iskra uwięziona w kropli miodu. Wiedział, że nie może zatrzymać go tylko dla siebie. Składnik X miał moc, nie zmieniał potrawy w broń, lecz potrafił wzbudzać w sercu każdego, kto go skosztował, najgłębsze wspomnienia smaku domu, zapachu świąt i ciepła rodzinnego stołu. Gdy piraci dotarli na wzgórze, Puszek nie stanął do walki. Zamiast tego wyciągnął kawałek biszkopta, który uratował wcześniej z młyna, ukruszył go, dodał odrobinę składnika i podał pieprzowemu kapitanowi.
Ten, zaskoczony, wziął ostrożny kęs, po chwili z jego oczu spłynęły łzy i wyszeptał, że smakuje dokładnie tak, jak chleb, który piekła jego babcia, zanim został piratem. W tej jednej chwili cała załoga zamarła. Cynamonowa żmija, która dotąd wymawałkiem, zsunęła się na kolana i zaczęła szeptać coś o naleśnikach, które robiła jej mama w kuchni nad jeziorem. Siostra Szarlotka spojrzała na swoje lepkie dłonie i przypomniała sobie smak kompotu z czereśni, który gotowała jej ciocia w starym domu na wzgórzu. Nagle coś w piratach pękło, jakby kurz awanturniczych lat został strzepnięty z ramion, a pod nim odnalazły się dziecięce wspomnienia, które zatarły się przez lata. Pieprzowy kapitan spojrzał na kota w butach i powiedział, że przez całe życie myślał, że największym skarbem jest coś, co można ukryć w kufrze i zamknąć na klucz, a tymczasem prawdziwy skarb to smak, który potrafi obudzić serce. Kot uśmiechnął się pod nosem i wskazał wzgórze, na którym stał kamienny stół. Powiedział, że jeśli chcą naprawdę zrozumieć moc składnika X, muszą wspólnie stworzyć danie, które połączy ich wszystkie wspomnienia. I tak zaczęli gotować. Każdy z piratów dodał coś od siebie. Pieprzowy kapitan wsypał szczyptę papryki. Cynamonowa żmija zamieszała miód z lawendą, a siostra Szarlotka wyczarowała nadzienie z gruszek i wanilii. Kot dodał składnik, a ciecierka zawiązała serwetki wszystkim wokół szyi. W powietrzu unosił się aromat, który nie miał nazwy, był jednocześnie znajomy i zupełnie nowy, jak uścisk po długiej rozłące. Gdy danie było gotowe, wszyscy zasiedli przy stole i jedli w ciszy, przełykając łzy i uśmiechy. Nawet Kajzer wynurzył się z wody, by przez chwilę poczuć zapach, który płynął z wzgórza. Gdy ostatni okruch zniknął ze stołu, a słońce zanurzyło się za horyzontem, kot w butach wstał i otarł łapą pyszczek. Spojrzał na pieprzowego kapitana i zapytał, czy dalej chce szukać skarbów w przyprawowych jaskiniach i rabować lukrowane statki. Kapitan podrapał się po rondlu, który nosił na głowie, i powiedział, że po raz pierwszy od wielu lat czuje, że jego brzuch nie jest pusty nie przez jedzenie, ale przez coś, co rozgrzewa środek duszy. Piraci spojrzeli po sobie, niepewni, ale wszyscy cicho przytaknęli. Postanowili, że ich statek nie będzie już narzędziem zamętu, lecz pływającą kuchnią, która odwiedza porty i uczy gotować tych, którzy zapomnieli, jak smakuje wspólny stół. Kot przyklasnął w łapki i powiedział, że to najlepsza decyzja, jaką mogli podjąć. W ramach pożegnania pieprzowy kapitan wręczył mu łyżkę ze złotą rączką, symbol pirackiego mistrza smaku, mówiąc, że teraz to on jest strażnikiem składnika X. Ciecierka nie mogła uwierzyć, że jej życie zmieniło się tak szybko. Jeszcze wczoraj była tylko myszką od mąki, a dziś płynęła na grzbiecie żółwia z kotem w butach, dzierżąc sztućce jak miecze. Gdy wrócili do portu, mieszkańcy przyjęli ich jak bohaterów. Karczma otworzyła swoje drzwi szeroko, a piekarze ustawili się w kolejce po radę, jak odtworzyć smak dzieciństwa.
Kot tylko uśmiechnął się skromnie i powiedział, że wszystko zaczyna się od jednego wspomnienia i odrobiny odwagi. Następnego ranka kot w butach wspiął się na beczkę przed młynem, spojrzał na wschodzące słońce i westchnął z zadowoleniem. Puszek czuł, że zrobił coś więcej niż tylko uratował składnik, pokazał światu, że najprostsze rzeczy potrafią mieć największą moc. Od tego dnia dzieci w porcie zaczęły piec ciasteczka z dziadkami. Piraci zakładali fartuchy zamiast chust, a każda potrawa przygotowana z sercem smakowała jak najlepsza przygoda. Opowieść o zaczarowanym składniku X rozeszła się po świecie jak zapach świeżo pieczonego chleba, a kot w butach znów stał się bohaterem nie za pomocą walki, lecz dzięki przypomnieniu, że wspólny stół to najpiękniejszy skarb. Morał tej bajki mówi dzieciom, że prawdziwa magia nie kryje się w mapach i tajemniczych przedmiotach, lecz w tym, co robimy z innymi z życzliwością, wspomnieniem i troską. Nawet najbardziej niesforni piraci potrafią odnaleźć dobro, jeśli tylko ktoś poda im rękę i łyżkę pełną serca.
Nasza dzisiejsza przygoda dobiegła końca. Ale nie przejmuj się. Nowe bajki codziennie o osiemnastej trzydzieści na kanale Zaczarowana Poduszka. Dobranoc.